Mityczna kraina, która wedle legend i podań miała zostać zatopiona przez wody mórz czy też oceanów, do dnia dzisiejszego wydaje się być jedną z największych tajemnic nie tylko historii, ale także całego świata. Moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku naszego cyklu dawnotemu. Zachęcam na wstępie do subskrypcji naszego kanału. Zachęcam do tego, byście podzielili się wrażeniami, czy nasze odcinki trafiają w Wasze gusta, a wrażeniami tymi można się podzielić chociażby poprzez pozostawienie uniesionego kciuka w górę pod tym filmem. Zachęcam Was także do tego, by ci, którzy już zasubskrybowali nasz kanał, sprawdzali, czy w odpowiednim czasie otrzymują powiadomienia dotyczące zbliżających się premier. Moi drodzy, Atlantyda. Powiedziałem we wstępie o tym, że jest to wielki znak zapytania we współczesnym świecie, bowiem wielu badaczy, wielu pasjonatów tego tematu do dziś próbuje odnaleźć jakiekolwiek informacje, jakąkolwiek hipotezę potwierdzić dotyczącą tego, gdzie tak naprawdę znajduje się Atlantyda, czy rzeczywiście jest to podwodna kraina zatopiona przez wody mórz i oceanów i czy rzeczywiście bardzo, bardzo dawnotemu funkcjonowała taka kraina na mapie świata. Moi drodzy, jeżeli spojrzymy na źródła, to Atlantyda najczęściej określana jest jako Atlantìs nēsos. To naturalnie mityczna kraina, która miała być miejscem rozwinięcia bardzo ciekawej cywilizacji. Owa kraina miała być także wedle legend, podań i mitów zniszczona poprzez serię trzęsień ziemi, a finalnie zatopiona przez wody morskie. Przyjrzyjmy się zatem przez chwil kilka tej dosyć ciekawej koncepcji Atlantydy. Moi drodzy, jako pierwszy z autorów starożytnych Atlantydę opisał sam Platon, znany nam dziś bardzo dobrze, jako źródło, bowiem Platon, trzeba o nim wspomnieć, że w wielu swoich dziełach, w wielu swoich podaniach określał także źródła, skąd czerpie informacje na dane tematy, a zatem w kontekście Atlantydy jako źródło podał ustną tradycję przechowywaną w ateńskim rodzie Solona, którą miał usłyszeć No właśnie cały ród Solona miał usłyszeć ową historię z kolei od egipskich kapłanów. Solon, też postać bardzo znacząca w historii starożytnej, bowiem jest to jeden z legendarnych twórców prawa w starożytnej Grecji. W dialogu pod tytułem Timaios przeczytać można o wspaniałym królestwie położonym na wyspie większej od Libii, która w owym czasie była prowincją Afryka i Azji razem wziętych. No właśnie, która to kraina znajdować się miała, w, oczywiście wedle opisu w Timajosie zawartego, miała znajdować się za słynnymi starożytnymi słupami Heraklesa. Dziś wiemy, że słupy Heraklesa to określenie starożytnych dotyczące Gibraltaru. Tam właśnie za tymi słupami Heraklesa znajdować się miała ta wspaniała Atlantyda z jeszcze bardziej wspaniałym królestwem. Wspomniałem tutaj o Azji. No i właśnie dziś współcześnie wiemy, że Azja to jeden z kontynentów. Natomiast jeżeli byśmy się cofnęli w czasy starożytne, to Azją, mianem Azji, określano rzymską prowincję. No i była to prowincja obejmująca zachodnią część półwyspu Azja Mniejsza. Oczywiście geograficznie też dzisiaj znamy te tereny. I były to terytoria obejmujące późniejszą prowincję Azja, które zostały zapisane niejako Republice Rzymskiej w roku sto trzydziestym trzecim przed naszą erą w testamencie ostatniego władcy Pergamonu, czyli Atallosa trzeciego. Więc starożytna Azja oczywiście nie jest tą Azją, którą my rozumiemy współcześnie. Tutaj musimy sięgnąć troszeczkę głębiej w źródła dotyczące historii starożytnej. No i moi drodzy, wracamy do Platona, wracamy do jego opisu, do opisu tego ciekawego królestwa, które znajdować się miało na Atlantydzie i owo królestwo władać miało, wedle opisu Platona, okolicznymi krainami i dążyło tym samym do dalszych podbojów, ale miało w pewnym momencie zostać powstrzymane przez walecznych przodków Ateńczyków. Nadszedł jego niespodziewany kres, tak opowiada nam Platon. I mówi: przyszły straszne trzęsienia ziemi i potopy, a wyspa Atlantyda zanurzyła się pod powierzchnię morza i zniknęła. No i właśnie tutaj zaczynają nam się pierwsze dyskusje, bowiem niektórzy historycy i znawcy mitologii twierdzą, że miało to mieć miejsce w dziewiątym tysiącleciu przed naszą erą. Oczywiście wiemy, że w tamtym czasie także dochodziło do trzęsień ziemi, do wielkich zderzeń żywiołów. Natomiast no właśnie tutaj osadzenie w tych realiach i w tych warunkach zatopienia Atlantydy wydaje się być dosyć ciekawe, sami przyznacie. Przejdźmy dalej.
W innym dialogu Platona pod tytułem Krytias autor opisuje ukształtowanie terenu, architekturę, ustrój polityczny i bogactwa Atlantydy. Miała to być ziemia obfitująca przede wszystkim w drewno, metale szlachetne i diamenty, które występowały tak powszechnie jak drzewa owocowe, warzywa i zioła. No, sami przyznacie, że chcielibyśmy żyć w krainie, która obfituje tak mocno w diamenty, jak chociażby w drzewa owocowe czy w warzywa. No, dosyć ciekawa koncepcja, prawda? Wysokie góry znajdujące się na mitycznej Atlantydzie chroniły mieszkańców przed mroźnymi północnymi wiatrami. Na łąkach, wśród strumieni i jezior pasły się ogromne, nieprzeliczalne wręcz stada oswojonych i dzikich zwierząt. Wyspa sama miała być podzielona na dziesięć prowincji. Każdą z nich rządził w harmonii i pokoju król. No, już tutaj powolutku zaczyna nam się pojawiać obraz wręcz idylliczny, żeby nie powiedzieć, że utopijny. Podczas podziału świata między bogów, bogów oczywiście greckich, Atlantyda miała przypaść w udziale Posejdonowi, czyli słynnemu greckiemu bóstwu zajmującemu się oceanami, morzami i światem morskim. Pragnąc uczynić Atlantydę, no właśnie swojego rodzaju bezpieczną przystanią, otoczyć miał Posejdon tę krainę koncentrycznymi wałami obronnymi i fosami, no, zwracając też uwagę na jej wielkie bogactwa przede wszystkim. Atlantydzi, no, którzy wedle mitologii greckiej mieli być potomkami Posejdona i kobiety o imieniu Klejto, w oparciu o te fortyfikacje zbudowali wspaniałe miasto, na Atlantydzie rzecz jasna. Na wzgórzu postawili królewski pałac ze świątynią Posejdona w środku. Była otoczona złotymi murami i wyłożona srebrem, no co też świadczyć miało bardzo dobitnie o bogactwie występującym na Atlantydzie. W jej wnętrzu, czyli we wnętrzu świątyni, znajdował się złoty posąg Boga powożącego rydwanem zaciągniętym przez sześć skrzydlatych koni. No, moi drodzy, to też bardzo ciekawe przedstawienie mitologiczne i to też pokazuje, komu Atlantyda miała w pierwszej linii oddawać hołd. Arystoteles, bo o nim też trzeba wspomnieć w naszej dzisiejszej historii, czyli uczeń Platona, krytycznie jednak podchodził do tych informacji. Podobne stanowisko zajmował grecki geograf Strabon oraz rzymski przyrodnik Pliniusz, ale inni z kolei starożytni filozofowie, geografowie czy historycy pod wpływem szczegółowości opisu i autorytetu Platona uznawali zazwyczaj historię o Atlantydzie jako opowieść prawdziwą. Moi drodzy, jako pierwszego władcę, no bo też trzeba wspomnieć o władcach panujących na Atlantydzie, wymienia Platon króla Atlasa. No też postać dosyć znana z mitologii.
Z kolei jego bliźniak, który no właśnie z greckiego był określany jako Eumelos, miał otrzymać we władanie ziemię od słupów Heraklesa do ziemi gadeirycyjskiej. Moi drodzy, dziś te ziemie określane są jako Kadyks, ale jest tu wielki znak zapytania, bowiem tak do końca też nie wiemy, czy aby o tę ziemię na pewno chodzi. Przez wieki, a szczególnie w wieku dziewiętnastym i dwudziestym, oczywiście już czasów nam współczesnych, problem Atlantydy frapował szerokie kręgi ludzi. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku ukazało się ponad tysiąc dwieście artykułów naukowych i utworów literackich na ten temat. Analizom poddawano również bardzo szczegółowo dzieła samego Platona. Obecnie, współcześnie, hipoteza Atlantydy jako zatopionego kontynentu w kręgach naukowych przyjmowana jest dość sceptycznie. Jednak kwestia jej istnienia i jej ewentualnych lokalizacji w pewnym stopniu przyczyniła się do rozwoju różnych dziedzin, takich jak archeologia, etnografia, historia sztuki, geografia, geologia czy chociażby klimatologia. Moi drodzy, po tysiąc pięćsetnym roku zaczęto łączyć nowo odkryty ląd, czyli Amerykę, z platońską Atlantydą. Pogląd ten jako pierwszy wysunął nadworny astrolog angielskiej królowej Elżbiety pierwszej, czyli John Dee. Oczywiście o odkryciu nowego lądu, czyli Ameryki, mówię w cudzysłowie. Jeżeli jesteście swoją drogą ciekawi tego, jak wyglądała wyprawa Kolumba i jak wyglądały wyprawy przed Kolumbem w dalekie, nieznane rejony, dajcie znać w komentarzach, poruszymy ten temat z pewnością na łamach naszego programu, ale my dzisiaj przechodzimy krok dalej. Moi drodzy, później skupiono się ponownie na basenie Morza Śródziemnego, gdzie najczęściej wskazywano na wyspę Tira, czyli Santoryn, na Morzu Egejskim. To ona miała być Atlantydą. Potwierdzeniem istnienia Atlantydy na tym obszarze miały być wykopaliska prowadzone na Krecie, które wykazały ślady nieznanej dotąd kultury. Dziś wiemy, że jest to element kultury minojskiej. To określenie oczywiście też znamy chociażby z lekcji historii w szkole. Doszukiwano się śladów zatopionego kontynentu w wyspach na Atlantyku, między innymi na Maderze, Azorach czy też na Wyspach Kanaryjskich. Na dwóch pierwszych nie istniało jednak przed ich odkryciem przez Europejczyków w czternastym wieku żadne osadnictwo. Mieszkańcy z kolei Wysp Kanaryjskich, czyli Guanczowie, odznaczający się kulturą i techniką na poziomie późnego neolitu, zostali jednak wcześniej wybici przez Hiszpanów. No a zatem koncepcje kolejne upadły. Moi drodzy, jeżeli chodzi o Karaiby, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku sfotografowano z samolotu opodal wyspy Andros na przybrzeżnej płyciźnie zarys domniemanych ruin. Podobnego odkrycia dokonano w okolicach wyspy Bimini. Obiektowi wyglądającemu jak droga wyłożona kamiennymi płytami nadano oficjalną nazwę Droga Bimini.
Innych odkryć zatopionych zabytków dokonano chociażby u wybrzeży Kuby i San Domingo. I to oczywiście rozpalać zaczęło informacje dotyczące, że oto znaleziono mityczną, zatopioną Atlantydę. Moi drodzy, robimy krok dalej, bowiem w listopadzie dwa tysiące czwartego zespół amerykańskich naukowców z Robertem Sarmatzem na czele odkrył na dnie morskim między Cyprem a Syrią podwodne struktury, stwierdzając jednocześnie, że są to bez wątpienia pozostałości Atlantydy. Przemawiać za tą koncepcją ma ich ma mieć ich kształt. Używając technologii sonarowej, ekipa badaczy natrafiła na płaskie podłoże otoczone długimi na dwa kilometry wzniesieniami oraz pojedynczym podwodnym wzgórzem. I to wedle badaczy ma być doskonałym świadectwem tego, że znaleziono Atlantydę. Miastem ze słupami Heraklesa jako elementem architektonicznym wedle geografów starożytności miał być Tyr, będący wówczas wyspą. Opis Platona, co ciekawe, dotyczył mocarstwa ze stolicą na wyspie posiadającej liczne kolonie. To możemy wyczytać z dzieł Platona. W tym kontekście z kolei do mitycznego opisu pasuje niejako na zasadzie układanych puzli ówczesna Fenicja, której jednym z głównych miast był właśnie Tyr. No i tutaj mamy kolejną dosyć ciekawą koncepcję. Ale wspomnieć też trzeba o literaturze, literaturze, którą, w której zaczytujemy się do dnia dzisiejszego, bowiem mowa tutaj o Juliuszu Vernie i jego wspaniałym skądinąd dziele, czyli powieści dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. No i właśnie w tym dziele Verne umieścił motyw odkrycia przez kapitana Nemo ruin Atlantydy, która to właśnie miała być podczas wielkiej wędrówki podwodnej odkryta i odnaleziona. Moi drodzy, koncepcji dotyczących Atlantydy jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Jest ich bez liku. Natomiast jeżeli wspomnimy chociażby o tym, że podobna ilość koncepcji dotyczy chociażby Trójkąta Bermudzkiego, który mniej więcej w tym miejscu, w tym odcinku jest przez nas omawiany, no do dzisiaj także wzbudza ogromne zainteresowanie nie tylko badaczy, ale także i wielu, wielu, wielu pasjonatów z różnych dziedzin, to nadmienić należy, że Atlantyda wydaje się być ciągle żywa, nie tylko w świetle przekazów starożytnych, ale także w świetle naszej współczesnej świadomości. I do tematu Atlantydy wracają coraz to kolejne pokolenia. Moi drodzy, za dzisiaj Wam dziękuję. Jestem ciekawy Waszych opinii na temat Atlantydy, na temat tego, Starożytnego zatopionego miasta. Czy rzeczywiście ta kraina istniała według Was? Czy są jakieś dowody, które za tym przemawiają? Przyznacie, że dzisiejszy odcinek no nieco odbiega od naszych standardowych tematów poruszanych na łamach cyklu dawnotemu, ale i takie tematy są elementem historii przez nas omawianej. Zachęcam Was gorąco do subskrypcji naszego kanału, do dzielenia się wrażeniami i opiniami, a nade wszystko zachęcam Was do wyglądania kolejnego premierowego odcinka z cyklu Dawno temu.